Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Prawdę mówili, oczy jak u
Nagroda może ci przypaść ty. Wiedz, że powierzono mi pewną relikwię, lecz ja sam nie mam z niej pożytku. Bogowie nie oświecili mnie w jej kwestii, ale jeśli opatrzność czuwa nad tobą i szczęście ci dopisze, możesz ją wygrać w kości. Zapewne zrobisz z niej lepszy użytek niż ja, ignorant. Cóż, oko opatrzności nie spojrzało na ciebie łaskawie. Na razie zatrzymam tę relikwię. Szczęście czasem uśmiecha się do ciebie, ale to za mało. Bogowie nie naznaczyli cię, żebyś poniósł dalej moje brzemię. Odpuśćcie nam nasze winy, albowiem zbłądziliśmy.
No, ten tego!
Uważaj na lewy sierpowy!
Niech mnie trole biją.
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
O, jaka hamuwa.
W mordę go bij!
Długo by opowiadał.
Ha! Niech mnie! Było naprawdę blisko! Karczmarzu! Wódki!
Triss Merigold! Niech mnie wszy oblezą! Wyglądasz czarująco. Tylko trochę blado.
O, czarowanie bywa męczące, ale już dochodzę do siebie. Dobrze cię widzieć, brodaczu.
Wyjaśnicie nam, co tu się dzieje? Miesiąc temu mieliście jechać na ślub Zoltana.
Wszystko się pochędożyło. Ślubu nie będzie.
Słyszeliście o Folteście?
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Wolałbym znać prawdę. Wiatry i plotki mnie nie interesują.
Jak zginął Foltest? To prawda, że był tam smok? I kto teraz rządzi Temerią?
Spokojnie, Jaskier, bo się udławisz.
Tris, kto teraz rządzi? W tych sprawach jesteś ekspertem.
Kraj pogrąża się w coraz większym chaosie. Starsze rody rozpoczęły bezpardonową walkę o władzę.
Pewno baron Kimbolt i hrabia Maravel.
Między innymi. Po zabójstwie, kiedy Geralt siedział w więzieniu, możnowładztwo zebrało się na polach nieopodal twierdzy Lawalettów, aby wybrać nowego władcę. Trwało to 3 dni i bardziej przypominało bazar niż szlacheckie obrady. Tyle, że handlowano urzędami, stanowiskami, strefami wpływów i przywilejami.
Ludzie, ludzie.
Przy okazji doszło do kilku pojedynków, 2 osoby otruto, ale króla nie udało się wybrać. Wojna domowa wisiała na włosku.
Co z czarodziejami?
Właśnie. Gdzie się podziały szare eminencje tego świata, gdy byli naprawdę potrzebni?
Nie zaproszono ich. Mnie również. Ale to właśnie dzięki zakulisowej interwencji czarodziejów, a raczej kilku wpływowych czarodziejek, udało się zapobiec koronacji barona Kimbolta.
Śpiewałem kiedyś u niego na dworze. Nie zapłacił i żarcie było podłe. Jak zostanie królem, to ja wyjeżdżam z Temerii.
Uradzili coś, czy jak zwykle?
Jak zwykle. Jedyna nadzieja w Janie Natalisie.
Zwycięzcy spod Brenny i zaufanym człowieku Foltesta?
Mhm. Gdy toczyły się obrady, było kilka dni drogi od ziem Lawalettów z 2000 zbrojnych. Ma zagwarantować pokój, dopóki nie zostanie wybrany prawowity monarcha.
Rządzenie może mu się spodobać.
A, nie sądzę. Natalis to żołnierz. Nie nadaje się na władcę i nie chce nim być.
Ale ma poparcie wojska.
I dlatego jest w stanie zapewnić pokój. Kruchy i wątły, ale zawsze lepszy od wojny domowej. Poza tym jest potężnie zadłużony w Krasnoludzkim Banku, którego głównym udziałowcem jest Filippa Eilhart, czarodziejka.
Dosyć tego politykowania. Zabójca czekał na Foltesta w wieży, gdzie Lawaletowie ukryli bękarty. Był dobrze poinformowany.
Zaraz, zaraz. A co ty tam robiłeś?
Chroniłem króla. Od pierwszego zamachu Foltest traktował mnie jak żywy talizman, kazał sobie towarzyszyć w czasie bitwy. Smok oddzielił nas od reszty wojsk. Morderca był przebrany za kapłana, udawał ślepca. Pozwolił królowi przywitać się z dziećmi, poczekał, aż się oddalę i poderżnął mu gardło.
No i co? No i co?
Wyskoczył przez okno. Tam czekali już Scoia'tael i Orweta. Wszystko było przemyślane i przygotowane.
I dlatego go ścigasz? Bo zabił króla?
Bo oskarżono mnie o morderstwo. Poza tym spojrzałem mu w oczy, zanim uciekł. To był Wiedźmin. Potem zjawili się dzielni temerscy żołnierze. Dostałem w łeb i straciłem przytomność.
Ludziska, ratuj się, kto może! Potwór atakuje!
Lepiej chodźmy. Ktoś tam rzuca zaklęcia.
Co z ciebie za czarodziejka, ja się pytam? Słyszysz, co do ciebie gadam? Dlaczegoś mu nie pomogła?
Przecież żyję.
Potwór mało nie wciągnął go pod wodę, a tyś gapiła się tylko jak ciele w obesrane wrota.
Uważaj na słowa.
No dobra, to gdzie ten potwór?
Ją pytaj ta!
Geralt?
Aha, czyli się znamy.
Świetnie, ciągnie swój do swego.
Powiedzmy, że słyszałam o tobie.
Panie Wiedźmin, Soska o mało potwór na dno nie zabrał, a wy się teraz mistrzyć będziecie?
Sosek żyje i na żadne dno nie idzie, a potwora ani widu, ani słychu.
Zacznij traktować nas poważnie, albo i po tobie nic nie zostanie.
Męczy mnie twoje gadanie. Zabieraj się stąd.
Jak zwykle prostego człowieka każdy ma w życiu. Chodźmy.
Przepraszam, że przeszkadzam. Nazywam się Ludwik Mers i zajmuję się sprawami potworów we Flotsam. Niniejszym chciałbym zapytać, czy podjęliby się państwo rozwiązania problemu tak zwanego Kejrana, bestii, która zablokowała handel rzeczny?
To jak, Wiedźminie? Współpraca?
Zwykle pracuję sam.
Byłam tu pierwsza. Nie odpuszczę tego zlecenia. Rybka albo pipka, jak mawiają miejscowi.
Dobra, wchodzę w to.
W sprawach dotyczących nagrody proszę się skontaktować z kupcami w dokach. Pani de Tancarville już, zdaje się, przeprowadziła wstępne negocjacje.
Przeprowadziłam.
W takim razie nie przeszkadzam więcej.
Tris, ile mam czekać, aż mnie przedstawisz?
Sheila de Tancarville, doradczyni królowej Zulejki z Koviru.
Kovir leży daleko na północy.
To prawda. Miałam wątpliwości, czy Kejran wart był takiej podróży. Ale po dzisiejszym pokazie jestem przekonana, że tak.
Niech zgadnę. Przyjechałaś tu po ingrediencje?
Triss Merigold, bystra jak zawsze.
Macie na myśli...
Oczy trola, jad gula, krew dziewicy. Wszystkie ohydne substancje i organy, które pozyskujemy z wymierających gatunków i wrzucamy do kotła podczas sabatów. Mam rację, Triss?
Absolutną. Dziewice to wymierający gatunek.
I żarcik wciąż ostry jak brzytewka. Ale dość tych krotochwili. Widziałeś mackę?
Co o tym myślisz?
Wielka sztuka. Zapewne żył w dopływie Pontaru, polując na zwierzęta. Urósł i teraz szuka nowych źródeł pokarmu.
I znalazł. Barki pełne tłustych kupców. Cedric twierdzi, że przedostał się tutaj z północnych bagien mniej więcej miesiąc temu.
Cedric?
Elf. Były Scoia'tael. Dziwna postać, ale sporo wie o okolicy i wszystkim, co w niej żyje.
Muszę się rozejrzeć, dowiedzieć paru rzeczy.
Wiedźmińskie dochodzenie? Tajemne rytuały?
Tak, tak. Pogadam z kupcami o nagrodzie, odwiedzę Cedrika i dam ci znać.
Znajdziesz mnie w karczmie. Wynajęłam kwaterę na piętrze.
Tam jest Zamtus.
Dzięki za ostrzeżenie.
A mówiła Matula, idź terminować do mularza. Fach zdobędziesz szacunek.
Jesteś wolna?
Nie, zapierdalam jak dyliżans.
Dawaj, już prawie go masz! No, jeszcze trochę! Zmień chwyt! Chwyt!
Widzę, że chcesz pogadać. O co chodzi?
Opowiadaj, jak było z Foltestem.
Król nie żyje, a Scoia'tael siedzą w tym po uszy.
Gadanie. W tym kraju wiewiórki obwinia się o wszystko. Od nieurodzaju po nieudane pożycie małżeńskie.
Ja tam byłem i widziałem. Skrytobójca uciekł tylko dzięki ich pomocy.
No to cena za głowę Iorwetha znowu wzrośnie.
Loredo to wyczuł. Jeśli uda mu się pojmać Iorwetha...
To na jego trupie zbuduje karierę, z dala od tej zabitej dechami dziury.
Złożyłeś Vernonowi raport o Flotsam. Zauważyłeś coś niezwykłego?
W Zamtuzie mają wspaniałe dziewczyny, polecam. Jedna z nich.
Jaskier, wiesz, o co mi chodzi.
Ech, osada jak inne. Port, karczma, cuchnąca mułem rzeka. No, tyle zobaczy zwykły człowiek. My, poeci, patrzymy też w ludzkie dusze. Nie jest dobrze. Byłem świadkiem kradzieży w majestacie prawa. Strażnicy śmiali się, konfiskując towary. Mówili, że wreszcie zaprowadzą porządek. Widziałem, jak pijane bandziory biły elfkę, a nikt nie zareagował. Wiem, wiem, tak jest wszędzie. Ale tutaj już nawet nie chodzi o nienawiść czy szukanie winnych. Ludźmi powoduje chłodna kalkulacja. Szukają pretekstu, by się wzbogacić.
Potrzebuję informacji. Czegoś, co naprowadziłoby mnie na trop królobójców.
Znam tylko plotki krążące od śmierci Demawenda. Ludzie oskarżają niemal każdego. Elfy, Nilfgaard, Rivów.
Niech zgadnę, zamieszani są w to też zerrikańscy alchemicy i niziołki.
Śmiała teoria, ale Motłoch wymyśla jeszcze ciekawsze. Wiesz co? Tak naprawdę najbardziej niepokojącym skutkiem tych zamachów jest zamęt powstały w ludzkich głowach.
Co dokładnie masz na myśli?
Chaos. Ludzie nie wiedzą, co myśleć. Nie wiedzą, kto jest dobry, a kto zły. A czasy są nielekkie. Kto wie, co z tego wyniknie.
Co tam szpiegów w polityce? O czym śpiewają ostatnio poeci?
Aedirn ma kłopoty. Henselt stoi z wielką armią nad Pontarem. Lada dzień zaatakuje.
Dawno nie było wojny.
Lubi bawić się żołnierzykami jak wszyscy mali chłopcy. Jednak Kaedwen nie pójdzie tak łatwo. Granic pilnuje tam Saskia Smokobójczyni.
Co to za jedna? Jakaś najemniczka?
Chłopka, samozwańczy generał czegoś w rodzaju ochotniczej armii Aedirn.
Co za czasy. Kobiety chwytają za miecze, bardowie parają się polityką. Mam przebłyski pamięci, Jaskier.
I coś sobie przypomniał.
Własną śmierć.
Twoją śmierć widziałem na własne oczy, o czym ci opowiadałem nieraz. Yennefer poświęciła swoje życie, żeby cię uratować. Myślałem, że przypomniałeś sobie, co było potem. No, jak to się stało, że jesteś tu teraz? Ja cię słyszę, widzę, ty oddychasz, żyjesz, chłopie!
Żyję, ale jeszcze wszystkiego nie pamiętam.
Witam.
No, ten tego.
Miło mi.
Jak ci się mieszka z żołnierzami Roche'a?
No, wybornie. Znam już chyba wszystkie fekalne żarty świata. Dowiedziałam się, że można wybekać oficjalny tytuł cesarza Nilfgaardu bez wspomagania się piwem. Oraz że Krótki ma 16 dzieci, wszystkie noszą imiona od temerskich dywizji piechoty, a jego przydomek nie pochodzi od przyrodzenia. No ale miło, że się o mnie troszczysz.
Widzę, że humor dopisuje.
Tak naprawdę to nawet ich lubię. To dobrzy ludzie. Jeden nawet mi się oświadczył.
Który się ośmielił?
Tajemnica.
Myślałem, że chłopcy Roche'a mają do mnie chociaż odrobinę szacunku. Przypomniałem sobie pogrom w Rivii, wściekły tłum mordujący nieludzi i młodego chłopaka z widłami.
Pamiętasz coś jeszcze?
Śmierć lub stan bardzo jej bliski. Nie jestem pewien. Czułem, jak uchodzi ze mnie życie.
Aha, byłam tam. Chwilę później. Za późno.
Nie smuć się, czarodziejko. To tylko wspomnienia. Mamy na głowie większe problemy. Coś mi mówi, że jeśli odzyskam pamięć, znajdę odpowiedzi na wiele pytań.
Dobrze cię widzieć, Zoltan. Właściwie co tutaj robisz?
Długo by opowiadać. Zasrane to życie. 6 lat tyrasz jak wół, słuchasz bździn starego Breckenrixa. Klejnoty kupujesz. Zerwała zaręczyny. A ja dureń gawota się uczyłem. Ale chuj tam, było, minęło. Czniacie Eudorę, młotownię w Novigradzie i wszystkich Breckenrixów świata. Wracam do handlu.
Słyszałeś może o niejakim Cedriku?
<laughs> Czy słyszałem? Czy słyszałem? Schlałem się z nim w zeszłą sobotę. Ledwom do domu trafił.
Gdzie go szukać?
Całymi dniami gapi się w puszcze zambony przy bindudze. <laughs> Dziwak, ale łeb ma mocny.
Dzięki. Co robisz na tym zadupiu?
Znaczy teraz szlifuję kamienie dla Sheili de Tancarville. Precyzyjna robota, ale dobrze płatna.
Biżuteria?
A gdzie tam? Czarodziejka konstruuje jakieś magiczne ustrojstwo. Całe dnie wpatruje się w to jak sroka w gnat, ale chyba bez rezultatów. Raz tak się rozzłościła, że cisnęła wazonem o ścianę. Temperamencik w tych czarodziejkach, mówię ci, nie byle jaki.
Jest tu jakiś dobry płatnerz albo kowal?
Jest mała kuźnia przy murze. Dość prymitywna. Narzędzia pamiętają chyba koniunkcję sfer, ale do naprawy broni wystarczy. Możesz też ulepszyć miecz jakimś znakiem runicznym, czy kazać ozdobić zbroję. Tylko żebyś nie wyglądał potem jak jaskier na otwarciu nowego burdelu. Rozejrzyj się też wśród handlarzy, może Loredo nie rozkradł jeszcze wszystkiego.
Jak tam twoje mięśnie, Zoltan?
Twarde jak bycze jaja! Siłowanie to krasnoludzka specjalność, no.
Musimy się kiedyś spróbować.
Choćby i teraz.
No to pokaż te bycze jaja.
Ha, ha! Łatwiej rąbać potwory, niż położyć na rękę jurnego krasnoluda, e? Choćby i teraz.
Masz łapsko jak imadło.
Łatwo nie było.
Jak kiedy spotkasz moich starych kompanów, Jarpena czy Sheldona, musisz się z nimi spróbować. <laughs> Zdziwią się.
Na jajcach też masz siłę?
Wyglądasz na silnego. Zmierzymy się?
Za mocnyś dla mnie! Masz tu twoją wygraną! Spróbuj się z żelastym Janosem!
Ze mną nie pójdzie ci tak łatwo. Mocnyś! Masz swoje pieniądze. Spróbuj się z grubym Maćkiem.
Mocny z ciebie chłop, ale i ze mnie nie ułomek. Spróbujemy się?
Patrzaj ta ludzie! Cuda i dziwy!
Na wielkie jaja Wejopatisa. Masz krzepę! Twoja nagroda. Jest jeszcze jeden. Jak dotąd nikt z nim nie wygrał.
Kto?
Bartosz Szkuta. Znajdziesz go w wiosce.
Trzymaj się ode mnie z daleka.
Komu dolać piwa?
Co jest, Geralt?
Przybyliśmy do Flotsam, widzieliśmy zabójcę, rozdrażniliśmy kogo się tylko dało. Co dalej?
Skoro królobójca jest pod opieką Iorwetha, musimy dostać ich obu.
Szukając elfów po lasach znajdziemy co najwyżej śmierć.
Złożymy wizytę Loredo zgodnie z zaproszeniem. Może i jest tępym ćwokiem na czele bandy nieudaczników, ale to jego teren. Może nam się przydać.
Jak to jest, że komendant temerskiego garnizonu ma gdzieś dowódcę sił specjalnych Foltesta?
Jeśli jeszcze nie zauważyłeś, to niebieskie pasy nie są zbyt popularni wśród gminu.
Jak wszyscy, którzy wykonują brudną robotę. Ale Loredo jest żołnierzem.
Do takich przygranicznych dziur wysyłają najgorszy motłoch. Niekompetentni głupcy popisujący się władzą przed bandą obesranych prostaczków.
Małe miasteczko w leśnej głuszy, terroryzowane przez Scoia'tael. Jesteś w swoim żywiole, Roche.
Flotsam nie jest byle miasteczkiem, Geralt. Spójrz. Temeria, Redania, Kaedwen, Aedirn. Największe królestwa północy. Wiesz, co łączy je wszystkie?
Dolina Pontaru. Kawałek ziemi, o który gryzą się od pokoleń.
Właśnie. A tutaj widzisz, mamy Flotsam. Na pograniczu Temerii i Aedirn. Z Kaedwen czyhającym po drugiej stronie bagien.
Na samej krawędzi Doliny Pontaru.
Wciśnięte między to wszystko jak świeca w żyć.
Stykają się tu największe szlaki handlowe. Każda karawana musi przejść przez Flotsam. Każdy, kto chce spławić na tym odcinku rzeki, musi się liczyć z Loredo.
Podobno Henselt z Kaedwen zebrał armię i ruszył do Vergen. Już niedługo Dolina Pontaru stanie w ogniu. A my, Geralt, siedzimy we Flotsam, które jest wytrychem do doliny.
Chciałbym wierzyć, że to zwykły przypadek.
Przypadki nie istnieją, Wiedźminie.
Bywaj, Roche.
Prawdę mówili, oczy jak u kota.
Pozdrawiam.